Witam wszystkich na moim kanale i najpierw się przedstawię jak zwykle. Nazywam się Margareth i jestem szwedzkim dyplomowanym terapeutą. Chciałam dzisiaj rozmawiać na dalszy ciąg tego, co nagrałam ostatnio, o niezależności emocjonalnej. To jest bardzo ważne faktycznie, dlatego że niezależność emocjonalna jest powiązana zawsze z poczuciem własnej wartości, wiarą we własne siły i to wszystko razem łączy się w taki system, w którym jest nam wygodnie żyć i gdzie sami czujemy się bardzo silni i pewni siebie. Poczucie takie niezależności emocjonalnej, szczególnie u Polaków też za granicą, jest powodem tego, że dużo z nich gorzej mówi językiem szwedzkim, jeśli w ogóle mówi, no nie zaczynają od dosyć niskich prac, budowa, sprzątanie i tak dalej. No nie musi to być żaden błąd naturalnie, ale to, co ludzie czują tu w środku, to często robi to, że mają gdzieś poczucie, że są gorsi, że są trochę gorzej traktowani przez Szwedów, że z jakichś powodów, no, ponieważ nie mogą się wyrazić płynnie, no po angielsku część mówi, no ale Szwedzi trochę mówią po angielsku naturalnie i chwilę, ale później zaraz przechodzą na szwedzki, co jest naturalnie też zrozumiałe. I to niezależność emocjonalna tak powoli, powoli, jakby powiedzieć, zanika, jest coraz słabsza. Zależność emocjonalna polega też na tym, że jest niezwykle ważne, żeby być szczerym samym do siebie, żeby nie próbować w jakiś sposób robić sytuacji lepszych niż są, żeby nie kłamać trochę samemu sobie, żeby nie mówić rzeczy, których może się nie chce powiedzieć. Emocjonalna niezależność jest niezwykle intymnie powiązana ze szczerością też, gdzie masz możliwość powiedzenia tego, co naprawdę uważasz. No naturalnie nie zawsze trzeba ludziom tam walić prawdy w oczy, ale jeśli jest taka sytuacja, gdzie musisz wybrać między sobą a kimś innym, to musisz zawsze wybrać siebie. No bo jeśli ty masz się gorzej czuć, albo ten człowiek ma się gorzej czuć, to twoja niezależność emocjonalna zdecydowanie stawia na siebie. Ja się nie będę, ja się chcę dobrze czuć. I po prostu podejmować takie decyzje, które są tobie pozytywne, no a ten drugi człowiek, no to musi to samo zrobić ze swojego punktu widzenia naturalnie.
Niezależność emocjonalna też robi to, że ludzie są bardzo atrakcyjni w oczach innych ludzi. Dlatego, że nie podlegasz wpływom. To znaczy nie podlegasz temu, co ci inni ludzie mówią. Dużo ludzi mówi często, a bo ten, o ten to jest taki i taki, już jakby ci dawali takie gotowe w jakiś sposób opinie o wszystkich innych ludziach, żebyś myślał tak, żeby im pasowało. Nie dają ci tej możliwości, tej przestrzeni, gdzie mógłbyś sam, czy mogłabyś sama sobie zbudować jakieś zdanie na jakiś temat. Być może to zdanie będzie takie same, ale to zdanie ty żeś sam zbudował na podstawie swoich doświadczeń. To poczucie niezależności emocjonalnej robi to, że nie dopuszczasz emocji innych ludzi do środka, tu do siebie. To na tym przede wszystkim to polega. Nie wpuszczać emocji innych ludzi do siebie. Bo skoro ktoś przykładowo mówi o kimś, że a, bo ten człowiek jest taki i taki, to są jego emocje, to są jego uczucia. I jeśli wpuszczasz to do siebie, to jakby powiedzieć, wyłączasz cały ten zespół swoich własnych możliwości do doświadczeń, zbudowania sobie zdania o kimś, tylko od razu bierzesz gotowe to, co ten człowiek przefiltrował przez swoje doświadczenia, czy przez swoje dzieciństwa, strategie, nie, bo nie ma prawdy absolutnej, tylko to jest jego prawda. I jeśli ty sam nie włączasz, czy nie, jeśli ty sama nie włączysz swojej własnej niezależności emocjonalnej i sama sobie zbudujesz zdanie na jakiś temat, może być takie same, może być na przykład zupełnie inne. I w ten sposób demonstrujesz swoją siłę w sposób spokojny, bez jakiejś tam gwałtowności czy coś, tylko pokazujesz, że masz swoje własne zdanie, które niezależnie czy temu człowiekowi się podoba to czy nie, to masz swoje własne zdanie. Nie musisz się w tym wpychać, wygłaszać, krzyczeć to, ale te inni wokół zaczynają widzieć, że w tobie jest taka wewnętrzna siła, która robi, że ty nie możesz, nie jesteś łatwym orzechem do zgryzienia. I często ci ludzie właśnie z tą niezależnością emocjonalną faktycznie dosyć daleko zachodzą, nawet Polacy w Szwecji, gdzie i studia kończą, i kariery robią, znam wielu takich, a ludzie, którzy wpuszczają wszystkie te emocje środowiska wokół, że po prostu są tak jak otwarte drzwi, wszystko się wlewa do środka, cudze uczucia, cudze wrażenia, co inni myślą, jak inni mówią, co też powinienem robić, bo wszyscy inni robią i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób po kawałku, po kawałku, po kawałku, już od dzieciństwa często tracimy po kawałku samych siebie. I na końcu, jak już wszyscy wlewają z nas już wszystko i robimy tak, jak wszyscy chcą, No to na końcu po prostu w jakiś sposób nas nie ma. I w ten dziwny sposób bardzo dużo ludzi tak usiłuje właśnie uzależnić sobie innych od siebie, dając im od razu gotowe zdania, gotowe wrażenia, uczucia o innych, o sytuacjach, o zdarzeniach. Od razu takie gotowe klosy im się daje już tutaj. Tak masz myśleć, tak masz robić, ten człowiek jest taki, to jest takie, ten jest taki. I na końcu ludzie nie mają własnego zdania, nie wiedzą tak naprawdę, co naprawdę myślą, nawet nie wiedzą sami, co sami o sobie myślą. Dlatego, że gdzieś to jest takie, jakby powiedzieć, porwanie. Oni są po prostu, ci ludzie są po prostu porwani przez innych. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że jak już całkowicie ci inni <laughs> ludzie cię opanowali w jakiś sposób, to w tym momencie stajesz się kompletnie nieinteresująca albo nieinteresujący dla otoczenia. Po prostu ciebie nie ma. Tak cię rozebrano na te czynniki pierwsze. Już tak robisz, jak wszyscy mówią, myślisz tak, jak wszyscy mówią, żebyś myślał. Masz zdanie na ten temat tak, jak wszyscy inni cię zmuszają, żebyś nie wychylasz się z niczym, nigdy nie mówisz, co tak naprawdę w tej głowie ci chodzi. I po prostu w ten sposób ten człowiek jest kolosalnie nieinteresujący. Jest porwany, po prostu nie ma go. Dlatego często jak ludzie tu siadają, zadaję im to słynne pytanie, powiedz mi, kim jesteś, to dużo ludzi po prostu nie wie. I często w gruncie wizyty u terapeuty tam gdzieś się to zaczyna, że ludzie nie wiedzą, kim są, dlatego że nikt ich nigdy nie nauczył kontaktu ze sobą, żeby samemu myśleć, żeby mieć tą niezależność emocjonalną, zbudować sobie sam zdania na jakiś temat, nawet jeśli one nie są podobne do wszystkich innych, a może będą, no nie wiadomo, ale nigdy nie miało się szansy i nie miało się tej szansy od dziecka. Już jako dzieci w jakiś sposób w polskiej mentalności się te dzieci jakoś miażdżyło, żeby te dzieci nie myślały, same nie robiły to, co uważają, że jest mądre, tylko robiły dokładnie tak, jak rodzice chcą, nie wychylały się z niczym, zostały kompletnie opanowane, nie stawiały żadnego oporu i używają, dużo ludzi używa metody takie no, niefajne, takiego zastraszania tych dzieci, straszenia ich, no, odbierania im tej własnej chęci odkrywania świata na własną rękę, ty własną rączkę, by powiedział raczej. Na końcu się te dzieci już tak zastrasza, w taki no już boks się prawie wkłada, że wyrastają po prostu na końcu ludzie, którzy są całkowicie dopasowani do społeczeństwa, tak jak to społeczeństwo funkcjonuje, ale ci ludzie nie mają pojęcia, kim są.
I to jest właśnie ta tragiczna. I potem się mówi, no tak, no ona robi wszystko tak, jak inni mówią, no znosi wszystko tak, jak powinna kobieta znosić, nie odzywa się tak, jak się powinna nie odzywać. Często ci ludzie też szukają takiego wentylu. Od czasu do czasu może nastąpić na przykład wybuch takiej niekontrolowanej złości. A, bo ona ma krótki zapłon, czy on. Bo jak on wypije, to nie wiadomo, co on robi potem. To jest często dowodem właśnie, że gdzieś te zbite, ukryte, zmiażdżone emocje, które ci ludzie mają u siebie tu w środku, te muszą od czasu do czasu, no tak jak prawie garnek ciśnieniowy, musi to ujść od czasu do czasu. I musi się wylać. No i upuszczasz trochę pary od czasu do czasu, potem powoli skruszony wracasz na te stare tory. No wszystko jest okej, środowisko wokół ciebie jest zadowolone, uspokoił się czy uspokoiła. Ale ty czujesz, ty wiesz, że coś jest nie tak, że znowu się gdzieś tam poddałeś, te tory są wygodne, ale tak jakby nie było powietrza prawie w pokoju, dusisz się i znowu ludzie często sięgają po alkohol albo po inne rzeczy, żeby jakoś stłumić, jakoś znieczulić ten głód taki, żeby być kimś, żeby coś przedstawiać sobą. No i dla Polaków często za granicą dochodzi jeszcze to, no, że nie są w domu, że ci Norwegowie, Holendrzy, Szwedzi czy inni Duńczycy, jacy czy Niemcy, że oni no, wiedzą coś lepiej, że są silniejsi, że są w swoim kraju, że inaczej rozmawiają, że są bardziej pewni siebie, nie są tym, który ma inny akcent, nawet jeśli mówisz biegle w ich języku, a jeśli nie mówisz nawet biegle, tylko tak trochę gdaczysz albo wcale nie mówisz, no to nie podbudowuje to naturalnie ani poczucia własnej wartości, ani nie podbudowuje niezależności emocjonalnej, nie podbudowuje twoich ambicji czy uczucia respektu i miłości do samego siebie naturalnie. To jest to właśnie, co wszystko to, co jest pozytywne w człowieku, co jest silne, to jest właśnie się miażdży. Dlatego bardzo polecam, żeby jeśli chcesz odbudować, odnaleźć siebie, odbudować siebie od środka, bo to nie jest tylko takie gadanie terapeuty, tylko to tak faktycznie jest, że tą siłę, to wszystko masz w sobie, tu w środku, tylko można powiedzieć, że tysiące takich mokrych koców, jakby to powiedział, nakłada się na to przez to wszystko, co wszyscy od ciebie oczekują i jesteś kimś na końcu, kim nie jesteś tak faktycznie. Jest To już nie raz, nie pierwszy raz do mnie ludzie przychodzą, którzy mają na przykład wybuchy niekontrolowanej złości. Czy złoszczą się, po prostu wściekają się, już nawet nie złoszczą, wybuchy wścieklizny prawie, że nie mogą się opanować, ta złość, która ich opanowuje, aż dusi. I wielokrotnie ludzie z tymi problemami do mnie przychodzą i mówią, no zrób coś, czy można coś z tym zrobić? No bo rani i swoich najbliższych, i jakichś pracowników pracy, ludzi, z którymi współpracuję, no naturalnie to jest bardzo negatywne i oni nie mają nad tym władzy. I się pytają, czy ja mogę im dać jakiś instrument, żeby oni tak przestali. Ja nie mogę dać takiego instrumentu. Ja mogę tylko im pomóc przejść przez terapię i zobaczyć, co tam się w środku dzieje. Naturalnie ja mogę powiedzieć, czujesz, jak ta złość nadchodzi i to wtedy wyjdź i zacznij oddychać, nie, no to coś tam no zawsze można zrobić, o tak, ale to nie o to chodzi, bo to jest sygnał. To jest zawsze sygnał, że coś jest nie tak. Bo ten wybuch złości to nie jest tak znikąd, z głowy gdzieś, tylko to następuje zastrzyk kortyzolu, stres hormonu gdzieś w nadnerczach i to idzie do obiegu krwi, jak się po polsku, krwioobiegu, no i to tam gotuje się, no i ta złość to ta adrenalina jeszcze mieszana z tym, to wszystko to no gdzieś musi to ujść. Ale dlaczego to się tak dzieje? Nieraz takie napady złości czy wściekłości mogą niekontrolowane, mogą być wywołane jakimś drobiazgiem zupełnie. Kiedy kiedyś mógł na przykład ten człowiek mówić takie rzeczy bez żadnego problemu sam rozwiązywał, a nagle już nie, więc dlaczego? No i tu się właśnie robi to, że gdzieś tyle lat się trzymano te wszystkie negatywne odczucia w sobie od dzieciństwa, ten właśnie brak tej kontroli emocjonalnej i tak dalej. To jest typowy sygnał, że dalej gdzieś to dziecko w nas jest bardzo żywe i dzieci nie mają kontroli nad swoimi impulsami. Czyli tam trzeba szukać tego, tam trzeba po prostu znaleźć ten początek tego wszystkiego. Tam w którymś momencie to się zaczęło. Kiedy to dziecko było bardzo zrozpaczone, coś chciało powiedzieć, może krzyczało i spotkało się z takim murem złości dorosłych. Zamknij się, albo zastraszano te dzieci. Kiedyś mi ktoś opowiadał, że zastraszano go, że go oddadzą, że go zaadoptują. Gdzieś oddadzą, bo już nie będą wytrzymywać, jak on będzie głos podnosił.
No i to w tym dziecku małym, które miało może parę lat, to do dorosłego życia człowiek już po 40 to dalej w nim siedzi. Już nie to, że go <laughs> zaadoptują naturalnie, ale sam ten lęk przed tym, żeby pokazać, co naprawdę czuje. I to wtedy od czasu do czasu eksploduje w takich niekontrolowanych atakach złości. I tu jest naprawdę potrzeba, żeby dojść do terapeuty, bo sam sobie człowiek nie da rady z tymi złościami. Będzie dalej kontynuował pokrywka na wszystkie reakcje, żeby nie pokazywać, żeby pokazywać tą chłodną fasadę, opanowaną, co by ci ludzie nie powiedzieli, to oni wszystko znoszą, nie ma żadnego problemu. Do pewnego momentu jakaś głupota, nawet drobiazg, eksploduje nagle i ta złość czasem może być pod wpływem jak nawet alkoholu czy czegoś i wtedy następuje ta niekontrolowana reakcja, żeby upuścić tej pary i potem wraca to do normalnego, ci ludzie się wstydzą, głupio im przepraszają, nie wiedzą co i tak dalej. W końcu po iluś tam razach czasem jest faktycznie ta nadzieja, że zwracają się do terapeuty o pomoc, bo nie rozumieją sami swoich własnych reakcji. I tam to się właśnie zaczyna ta emocjonalna zależność od wpływu i reakcji z zewnątrz. To jest niezwykle ważne, to jest pierwszy krok do uniezależnienia się od różnych przeżyć, i które zaszły w dzieciństwie. Nie to, że je zamkniemy, czy wyrzucimy, czy zapomnimy, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dać sobie z tym radę, zaakceptować to z pomocą terapeuty i osiągnąć wtedy taki dystans do tego i tą emocjonalną niezależność do swoich przeżyć z dzieciństwa, dlatego że sobie do dzisiaj nie zdajemy sprawy, jak bardzo to wpływa na nasze życie. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, dopóki tu w tym fotelu ludzie podnoszą brwi i mówią, to ja naprawdę nie zdawałem sobie sprawy, że to do dzisiaj wpływa na moje życie. To nie tylko wpływa często na życie wielu ludzi, ale to rządzi życiem wielu ludzi. To blokuje ludzi. Dużo kobiet na przykład mogłoby zastartować własne przedsiębiorstwa, uczyć się, wykształcić tutaj, zdobyć sobie dobre pozycje i tak dalej, a dalej siedzą w tym miejscu, bo gdzieś to poczucie niezależności i respektu i no, marzeń jakichś, ciągle to gdzieś z tyłu głowy siedzi, a ja jestem nic nie warta, czy nie warta, co tam będę się wychylał, co tam będę wyciągał rękę po coś, po co będę to robił i tak dalej, i tak dalej. Naturalnie to jest to, co blokuje nas. Już w dzieciństwie wkładano nam w to w głowę, że a po co, a gdzie, a tak nie rób, a tak ma być, A tak ma się mężczyzna zachowywać, a tak kobieta ma znosić różne rzeczy i zachowywać się. Najlepiej bądź cicho, nie odzywaj się, mało co powiesz, o co ci chodzi i po prostu takimi ludźmi jest, takimi dziećmi jest łatwiej sterować, łatwiej władzę nad nim, już nie mówiąc o rodzinach jakichś patologicznych, gdzie ojciec może pije, matka pije, może jakieś bijatyki są, no to już jest w ogóle makabra, bo wtedy te dzieci uczą się, żeby wszystko znosić, zacisnąć zęby, żeby jak najmniej zwracać na siebie uwagę, żeby być niewidocznym, żeby go nie widać było, żeby być cicho, bo można dostać, albo mama płacze, więc lepiej jeszcze nie sprawiać jej problemów i te ci dzieci biorą te wszystkie sytuacje do siebie, na siebie. No i już buduje się ten mały człowiek, ta jego osobowość, która jest taka strasznie smutna, już pełna napięcia i cały czas, żeby stłumić swoje własne emocje, bo już tyle jest tych negatywnych emocji i może przemocy w rodzinie, że tutaj już nie ma miejsca na emocje tego dziecka. No i rośnie takie następne pokolenie, trochę smutne, zagubione, zduszone. I ci ludzie, no trudno jest być szczęśliwym potem w dorosłym życiu z takim bagażem, gdzie ludzie często zakrywają, to nie chcą mieć z tym nic do czynienia. Myślę, a było, minęło, już nie będę do tego wracał, kiedy <laughs> nie zdaję sobie sprawy, że on cały czas do tego wraca. Cały czas. Dzień w dzień. Cały czas wraca do tego, wszystkie jego reakcje, wszystkie jego emocje są sterowane poprzez filtr tych przeżyć, które miał czy miała z dzieciństwa. Nie zdajemy sobie z tego sprawy nigdy. Dlatego to jest tak niezwykle, niezwykle, niezwykle ważne, żeby mieć odwagę, cywilną odwagę, żeby to wyciągnąć na światło dzienne i przyjrzeć się temu. To nie jest łatwe, to jest bardzo, bardzo, bardzo męczące. Chodzenie do terapeuty w ogóle nie jest fajne, tylko to jest bolesne, męczące, negliżujące, ale w końcowym rachunku nie może zrobić lepszej inwestycji dla siebie niż zrobić tego kroku, niż zrobić ten krok. Nie ma lepszej inwestycji, która się bardziej opłaca. Odnalezienie siebie, swojej własnej siły, swojego respektu do siebie, poczucie swojej wartości, to wszystko masz w sobie, to wszystko tam jest. No nic, my tutaj nic nie tworzymy nagle z niczego i nagle ten człowiek powstał z popiołów i zrobił się kimś innym. Tego nie ma. <laughs> Takie coś nie egzystuje, tylko to jest w tobie. Tylko to jest tak przykryte, tak zgniecione, tak zamknięte. Co my robimy, to my zabieramy to wszystko, otwieramy powoli, tak jakby obierał cebulę i Wyciągniemy tego prawdziwego człowieka, tym, który jesteś, który jest tam w środku w tobie. To wyciągamy, to widzimy i to, jak zobaczysz tego po raz pierwszy, jak zobaczysz tego prawdziwego swojego ja, jak możesz spojrzeć sobie prawie w oczy, to jest naprawdę fantastyczne przeżycie i wielokrotnie byłam tego świadkiem, u niektórych bardzo eksplozywnie, u innych powoli, kroczek za kroczkiem, ale takie postępy, jakie ludzie często tu zrobili, kiedy przeszli przez tą terapię, te fantastyczne postępy, gdzie zgniecionych, blisko paniki, jakichś napadów i tak dalej, rozwinęli się, skończyli studia, czy lepsze prace znaleźli, odnaleźli siebie, zmienili partnerów albo odnaleźli swoich własnych partnerów jeszcze raz, kiedy i no, zbudowali swoje szczęście od nowa. Także jeśli poznajesz coś z tego filmu, jeśli poznajesz, że jesteś emocjonalnie zależny od innych, że boisz się taki krok zrobić do przodu, jeśli czujesz, że chciałabyś pójść dalej, tylko nie wiesz jak, tylko nie wiesz, czy się odważysz, gdzieś w środku jest coś, co cię trzyma, chociaż nie wiesz, co to jest do końca. I pamiętaj, że nigdy nie jest za późno. Nigdy nie jest za późno. Zawsze możesz coś jeszcze zrobić dla siebie, żeby być szczęśliwym. I to wtedy nie tylko dla siebie, bo tak jak mówiłam wielokrotnie w innych filmach, że nikt nie jest szczęśliwy z nieszczęśliwym partnerem. Możesz grać szczęśliwego, no przecież wszystko mam, mam tu, mam dzieci, mam to, mam tamto, nie mam jakichś problemów ekonomicznych, coś, ale to nie starcza. To często nie starcza. I nie wiemy dlaczego. Właściwie tak z dnia na dzień żyjemy, z dnia na dzień i nie wiemy, co się w zasadzie dzieje, że nie czujemy tego szczęścia, tylko no tak jakoś zimno, obojętnie jest. Dlatego, że jak żyjesz życiem kogoś, kim nie jesteś, no to nie możesz być szczęśliwy. A jak ty nie jesteś szczęśliwa czy szczęśliwy, to nikt z tobą też nie będzie szczęśliwy. Także ta zawsze powtarzana przeze mnie prawda, że nikt nie jest szczęśliwy z nieszczęśliwym partnerem czy partnerką, jest coraz bardziej aktualna. I nikt nie jest fantastycznym rodzicem, jeśli sam nie jest szczęśliwy, bo nieszczęśliwi rodzice nie wychowują szczęśliwych dzieci. Także pamiętaj, że to jest nie tylko inwestycja w siebie, ale inwestycja w twoją rodzinę i w twoje dzieci. Także bardzo motywuję ludzi, żeby wyciągnęli rękę i żeby przyszli do dobrego terapeuty i rozwinęli to. Jeśli spotykasz jakiegoś terapeutę, który nie pasuje ci, czy czujesz, że jakoś to nie idzie, nie obawiaj się, szukaj, znajdź innego. Bo terapeuci tak jak każdy inny zawód, są dobrzy i są źli. Są tacy, którzy funkcjonują z tobą, są tacy, którzy nie funkcjonują. Także nie zastanawiaj się. Jeśli chcesz pomocy w jakiś sposób, to możesz się do mnie naturalnie odezwać. Ja zawsze znajduję czas dla kogoś, kto potrzebuje pomocy. Także odnalezienie siebie, czy to jest poczucie wartości, czy to jest wiara we własne siły, czy to chodzi o niezależność emocjonalną, czy przestanie być ofiarą we własnym życiu, czy kochać siebie samego bezwarunkowo, czy warunkowo, to wszystko w ten czy w inny sposób gdzieś jest ze sobą w ten czy w inny sposób powiązane. Nie możesz czuć bezwarunkowej miłości i akceptacji do samego siebie, jak nie masz poczucia wartości. Jak nie masz poczucia wartości, to nie możesz mieć niezależności emocjonalnej. A jeśli nie masz niezależności emocjonalnej, to często będziesz sam siebie widział jako ofiarę we własnym życiu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest jednym łańcuchem powiązań ze sobą. I każdy ten moment trzeba przejść w terapii, żeby zobaczyć, co się tutaj dzieje. I powoli, powoli po prostu odfajkowywać każdy z tych problemów i na końcu ta całość zaczyna powoli działać i funkcjonować. I to jest właśnie terapia, która funkcjonuje. Także nie zastanawiaj się, jeśli potrzebujesz wsparcia, potrzebujesz konsultacji, proszę uprzejmie, numer telefonu jest na mojej stronie internetowej i adres jest tu pod spodem, pod tym filmem. A jeśli chcesz napisać, to są dwa różne maile, także nie zastanawiaj się, bo nie ma lepszej inwestycji niż w samego siebie. Dziękuję i do następnego filmu, który będzie mówił faktycznie o wybaczeniach. Dziękuję, tyle na dzisiaj.